Dzień dobry, fangol. Słuchajcie, Polska wygrała z Rumunią 3-1, a my z piłeczką, z Mikołajem jesteśmy w tej chwili pod Arkadią i sprawdzamy koordynację z piłką losowych warszawiaków. Jedziemy z tym. Też nie?
Gości.
<coughs> Ja już tak...
Ale poczekaj.
Filip. Okej, do it.
Not bad, not bad.
Dobrze.
One more time, okay? Widzisz?
Kolega ma gorączkę, więc jest rozgrzany. Jedziesz.
I dookoła świata.
5, 6, 7, 8, 9.
6, 7. No. 11, 12, 13.
O! Patrz, jak walczy.
No, no, zobacz.
Do samego końca.
Dawaj jeszcze raz.
Fangol.pl. Jak się nazywasz?
7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 7. No.
24.
To jest dzisiejszy rekord.
Dobra. Jak się nazywasz?
Nars.
To czarujemy. Weszło. Dobrze, dobrze. O, panie. Dobra, jak się nazywasz?
Filip Żołek.
Dzięki. To co, kończymy?
Nie, poczekaj, wiesz co, widzę tego gościa. Chodź, chodź zagadamy do niego.
Hej, przepraszam, przepraszam, cześć, chwilę możesz. Słuchaj, sprawdzamy stan polskiej piłki, jak se Polacy radzą z piłką. Szukam kogoś, żeby pożonglował. Spróbujesz?
Po prostu żonglereczka.
Żonglereczka, no.
Żonglereczka, to coś prostego, wiesz. Rekord nie jest wyśrubowany, więc...
Rekord jest 23?
23.
Tak mi się wydaje, no.
23. Albo 22, ale... Czekaj. No.
Spoko.
Powiedz, kiedy się rozgrzejesz, wiesz, że...
Jestem gotowy.
Tak?
No to dawaj. O, o panie!
Opa!
Dziewczyna?
<laughs>
Było blisko. No.
Co w ogóle? <laughs> Nie wiem, ja bym powiedział, że już zrobił z 200, nie? <laughs> Dzięki, dzięki. Jak widać, forma jest całkiem niezła. Słuchajcie, jeżeli chcecie pokazać nam swoją żonglerkę, wysyłajcie swoje krótkie klipy z Instagrama czy z YouTube'a na youtube@fangol.pl i zbierzemy wasze filmy, złożymy go w jeden i wrzucimy na nasz kanał. Także widzimy się na YouTubie. Cześć!